Czy wiesz, co na temat nadzwyczajnych szafarzy mówią doktorzy Kościoła i prawo kanoniczne? W trzecim odcinku na kanale Skała Tradycji sięgamy do źródeł, które definiują tę posługę. Chcę wyraźnie zaznaczyć, to nagranie nie jest atakiem na osobę szafarzy. To zaproszenie do wspólnej refleksji nad formą tej posługi w dzisiejszych czasach. Analizujemy, dlaczego tradycja tak mocno akcentuje rolę rąk konsekrowanych i co o godności Eucharystii pisał święty Jan Paweł drugi. Jeśli pełnisz tę funkcję lub po prostu chcesz lepiej zrozumieć zasady udzielania Komunii Świętej, ten materiał pomoże Ci spojrzeć na to przez pryzmat nauki świętych i wieków tradycji. To informacja, która ma pomóc w samodzielnej ocenie dzisiejszej rzeczywistości. Szukaj na kanale Skała Tradycji, odcinek trzeci. Z Panem Bogiem.